Władze powiatu pajęczańskiego z uwagą przestudiowały strategię województwa łódzkiego. Jesteśmy aktualnie na końcówce opracowania własnej strategii rozwoju powiatu pajęczańskiego. Myślę, że Rada Powiatu uchwali tą strategię na najbliższej sesji sierpniowej. Wpisuje się ona jak najbardziej w strategię województwa łódzkiego, stąd wola przystąpienia do dzisiejszego porozumienia samorządów. Jak wszyscy, którzy ten list podpisali, zdajemy sobie sprawę, że perspektywa środków unijnych, która jest przed nami, 2014-2020, jest ostatnią tak dużym rozdaniem finansowym. Chcemy jak najbardziej z tej formy dofinansowania skorzystać dla dobra i rozwoju powiatu pajęczańskiego. Nasz powiat wpisuje się z jednej strony w obszar funkcjonalny Zagłębia Górniczego Bełchatów, Szczerców, Złoczew, ale z drugiej strony wpisujemy się w strategię rozwoju turystyki opartą o rzece Warcie. Swoją strategię nazywamy Pajęczą Siecią Możliwości, więc chcielibyśmy rozwijać się w oparciu o strefę przemysłową na terenie gminy Rząśnia, w oparciu też o rozwój przemysłowy PGE, o rozwój Warty, cementowni Warta i również stawiamy na turystykę w oparciu o rzekę Warta, a być może również o zagospodarowanie zwałowiska na terenie gminy Rząśnia.